Obieg powietrza w sprężarce łopatkowej. Cześć, jestem Marcin i opowiem Ci o obiegu powietrza w sprężarce łopatkowej Hydrovane. Na początku obejrzyj na schemacie, jak tłoczone jest powietrze, a potem zobaczysz to jeszcze raz na symulatorze sprężarki. Dodatkowo możesz popatrzeć na obieg oleju zaznaczony czerwonym kolorem, o którym opowiem Ci w następnym filmie. Zassane powietrze trafia przez filtr powietrza wlotowego A i zawór wlotowy B do łopatkowego stopnia sprężającego C. Zasadę działania łopatkowego stopnia sprężającego pokazaliśmy na filmie, do którego link zamieszczamy w opisie. Podczas procesu sprężania następuje znaczny wzrost temperatury powietrza, dlatego też musi być ono wstępnie schłodzone już w stopniu sprężającym. Schładzanie powietrza uzyskuje się poprzez wtrysk oleju do stopnia w punkcie D, ale z tego względu następuje również zanieczyszczenie sprężonego powietrza olejem. Sprężone powietrze zawierające niewielką ilość oleju po separacji wstępnej na płaszczu separatora E tłoczone jest przez separator dokładny J. Dzięki niemu zawartość resztkowa oleju w powietrzu jest na poziomie trzech miligramów na metr sześcienny. Następnie powietrze przechodzi przez zawór minimalnego ciśnienia K, który dba o to, żeby ciśnienie w stopniu sprężającym było utrzymywane na minimalnym poziomie niezbędnym do przepływu oleju i smarowania. Na koniec powietrze przechodzi przez chłodnicę powietrza, w której jest dalej schładzane do temperatury około ośmiu do dziesięciu stopni Celsjusza powyżej temperatury otoczenia i przekazywane poprzez przyłącze do sieci. Przepływ powietrza regulowany jest przez wbudowany system modulacji M. A teraz włączymy symulator sprężarki. Włączamy sprężarkę. Aktywujemy odbiór sprężonego powietrza. Powietrze dostaje się do sprężarki poprzez filtr powietrza i zawór wlotowy. Dalej kierowane jest do łopatkowego stopnia sprężającego. Tu następuje wtrysk oleju i mieszanka powietrzno-olejowa zostaje skierowana na separator wstępny. Następnie przemieszcza się do separatora dokładnego. Dalej przez zawór minimalnego ciśnienia, poprzez chłodnicę do instalacji sprężonego powietrza. Jeżeli masz wątpliwości, czy Twoja sprężarka pracuje prawidłowo, zadzwoń do nas. Szybko zdiagnozujemy jej pracę i w razie konieczności zalecimy środki zaradcze.